Cześć moi drodzy, wyszedłem właśnie z metra Białoruska w centrum Moskwy. Dzisiaj jest osiemnastego maja, odbywa się pierwsza tura wyborów prezydenckich. Ja idę do ambasady, aby oddać swój głos do obwodowej komisji numer dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Jestem teraz przy dworcu Białoruska, skąd kiedyś odjeżdżały pociągi do Polski. Kiedyś nagrałem odcinek na temat tego miejsca, u góry macie link. Pokażę wam drogę do ambasady. Może uda się z kimś porozmawiać i przy okazji postaramy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy Moskwa wybiera prezydenta Polski.
Salam, salam, salam. Salam, hello.
Hello.
Ne, ne, ne dersin? Ne var ne yok?
Nie, nie, nie понимаю, вы на каком языке?
I...
Which language do you speak? Tu pan mnie zaczepił, usłyszał, jak mówię, pewnie w nieznanym dla niego języku.
Да, да, вы не понимаете наш язык, может быть. Я из Баку.
A, да, да.
Привет из Баку.
A, z Baku, Azerbejdżan, da?
Салам, са, салам из Азербайджан. Салам из Баку. Hello, hello.
Hello.
Ладно, поехали.
Ale już pan odjeżdża. Często ludzie, szczególnie młodzież, zaczepia blogerów. E, takie osoby, powiedzmy w moim wieku, zdarza się to z nimi rzadziej. E, widać, że e, kolega z Azerbejdżanu pojechał na elektrycznym, na elektrycznej hulajnodze. E, idziemy wzdłuż ulicy e, Wtaraja Brestka, która nazwę ma od e, miejscowości Brześć. Mamy do przejścia około kilometra i jest to no, droga, którą chyba pokonuje się najczęściej właśnie z metra, idąc do polskiej ambasady w Moskwie. Więc z chęcią przy okazji wam to wszystko pokażę. Mamy tu jakieś restauracje. Cieburieczna, czyli takie klasyczne jedzenie sowieckie, rosyjskie można powiedzieć. Smażone cieburieki z baraniną, wołowiną, także z kurczakiem. Cena za jednego niecałe dwieście rubli, ale szukają kucharza, także ogłoszenie. Kinkalna, czyli jedzenie gruzińskie. Zresztą, co jest ciekawe, ten rejon w Moskwie wcześniej tradycyjnie był zamieszkany przez Gruzinów. Jest właśnie sporo takich tutaj nawiązań. Nawet kolejna ulica, w którą zaraz skręcimy w prawo, nazywa się Balszaja Gruzińska, czyli Duża Gruzińska. Widać, odbywają się tutaj niewielkie roboty drogowe. Tutaj akurat wyłożone są takie ograniczenia, blokady plastikowe. Wymieniane są, jak widać, krawężniki.
А же рукавицы зацепили?
Pogoda dzisiaj dobra, dwadzieścia stopni. Jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt. Powiem Wam przy okazji, że obwodowa komisja numer dwieście dziewięćdziesiąt dwa, która znajduje się w polskiej ambasadzie, jak patrzyłem ostatniego dnia, kiedy można było się rejestrować, czyli trzynastego maja, pod wieczór, w tym momencie były zarejestrowane sto trzydzieści dwie osoby, co generalnie wydaje mi się niedużą liczbą. Porównałem to na przykład do Pekinu, gdzie jest, gdzie zarejestrowało się dwa razy więcej osób. Nie wiadomo ostatecznie, nie wiem ostatecznej liczby, ponieważ wiele osób pewnie rejestrowało się na ostatnią chwilę. Skręcamy na ulicę Balszaja Gruzińska i tutaj jeszcze mamy do pokonania około siedmiuset metrów. Kolejne jakieś restauracyjki, kafe konditerskie, także bloki, takie można powiedzieć chruszczowki. Znajduje się tutaj dużo centrów e, biznesowych. Tutaj, tam w ogóle z tyłu widać kolejną ulicę Twierska, czyli znana ulica, bardzo e, duża, ważna arteria komunikacyjna, wokół której jest wiele wieżowców. Azbuka Wkusa, czyli sieć premium e, spożywcza, popularna w Moskwie. Tam z kolei Zolotoje Jabłka, Dodo Pizza. Widzimy jeszcze takie naklejki, charakterystyczne ozdoby, które były przygotowane na Dzień Zwycięstwa w Moskwie dziewiątego maja. Kolejna restauracyjka, widać, że mają część miejsc na ulicy. Pogoda już na to pozwala, chociaż jak na razie maj na razie nie rozpieszcza. Pogoda jest deszczowa. Zresztą było także chłodno przez długi czas, kilka stopni na plusie. Już na kolejnym skrzyżowaniu skręcimy w prawo, będzie widać polską ambasadę. Znajduje się ona na ulicy Klimaszkina cztery. Sprawdzałem, co oznacza ta nazwa, z czym jest związana, z jaką osobą. Nie udało mi się znaleźć precyzyjnych informacji i do końca możliwe, że nie jest to <laughs> wiadome, że jest to tradycyjna nazwa tej ulicy, najpewniej związana z jakimś właścicielem ziemskim lub kupcem, który miał to nazwisko.
E, i najpewniej żył w osiemnastym wieku. Takie informacje odnalazłem. Jeżeli wy macie inne, bardziej no, dokładne, to napiszcie proszę w komentarzach. Idziemy do ambasady, będzie ona przy następnym skrzyżowaniu. Tutaj wam w międzyczasie pokażę pomnik. Drużba na wieki, czyli przyjaźń na wieki, został odsłonięty w osiemdziesiątym trzecim roku na dwusetlecie przyłączenia Gruzji do Imperium Rosyjskiego. Mamy na nim duże napisy właśnie oznaczające drużba na wieki, o przyjaźni w języku gruzińskim. Mierzy on czterdzieści dwa metry. Na górze widzimy wieniec z liści winorośli oraz kłosów pszenicy. My tymczasem czekamy na zielone światło i pójdziemy dalej. Po lewej stronie widzimy ryneczek warzywno-owocowy, który zapewne otwiera się na weekendy. Można na nim kupić świeże warzywa, owoce, często lepszej jakości niż mają, ma to się w sklepie. Możliwe, że pracownicy ambasady tutaj także przychodzą. Z tyłu Tiszynka, czyli taki kompleks gastronomiczny. W środku znajduje się food court z wieloma restauracyjkami w takim, powiedzmy, modnym stylu. Tutaj wiele budynków mieszkalnych w okolicy. Kwitną bzy. Ogłoszenia o wydarzeniach kulturalnych. Tutaj koncert znanej piosenkarki Zivert. Dzień moskiewskiego sportu. Wieje wiatr, więc możliwe będziecie słyszeć szumy. Tutaj kolejny supermarket Azbuka Wkusa, już pewnie znacie go. Minęliśmy go kilkaset metrów wcześniej. Wjazd na podziemny parking. Jestem przekonany, że mieszkania w tej okolicy nie należą do najtańszych. Już przy następnym skrzyżowaniu zobaczymy polską ambasadę. Widzimy wiele plakatów przedstawiających walory turystyczne Polski, e, które są wzdłuż całego muru. Szczecin, Tatry, Gdańsk, Polska w Unii Europejskiej.
Ponownie się z wami połączę po oddaniu mojego głosu. Wyszedłem już z komisji wyborczej, oddałem swój głos. Przed wejściem na teren miejscowy policjant poprosił mnie o okazanie dokumentu e, tożsamości. E, na terenie samej komisji byłem wtedy jedyną osobą, która w tym czasie oddawała swój głos. E, po wyjściu zdążyłem już także nagrać e, trzy rozmowy z Polakami, którzy także dzisiaj tutaj przyjechali, więc zapraszam was do obejrzenia tego materiału. Pani wyszła z głosowania przed chwilą, tak?
Tak.
E, I czy często pani głosuje? Bo rozumiem, mieszka pani w Moskwie albo w Rosji.
Nie, nie, ja mieszkam, ja mieszkam już ponad trzydzieści parę lat, mieszkam na dwa kraje.
A,
Także i, Warszawa,
czyli trudno powiedzieć, gdzie głównie, czy jednak mimo wszystko...
i Warszawa, i Petersburg, więc i jedno, i drugie to moje miejsca ojczyste.
Aha. A dlaczego w Petersburgu pani, jeżeli można zapytać, nie głosowała?
Także... A gdzie?
W Petersburgu.
A gdzie? A pytanie gdzie?
A, a, okej.
A, a, a.
No właśnie, bo nie ma już konsulatu i trzeba tutaj przyjeżdżać.
Specjalnie przyjechałam.
Bo tak to by, rozumiem, pani zagłosowała w Petersburgu.
Oczywiście, także jestem bardzo odpowiedzialną osobą.
Aha. A, i, a jechała pani pociągiem, tak?
Tak, no właśnie dlatego idę teraz na dworzec, więc... Dobra, żeby tu się nie zgubić.
No, jeszcze chwilę pójdziemy, bo pani w Moskwie pani...
Tak, nie, nie.
Yy, Petersburg lepiej na pewno pani zna.
No, Petersburg znam bardzo dobrze, Moskwę z okna taksówki, raczej.
Aha, aha. I a można zapytać, dlaczego pani właśnie w Rosji mieszka? To jakieś osobiste, czy praca, czy w Rosji?
Eee, no, jesteśmy z polskiej rodziny, czyli ojciec był Polak, mama Rosjanka, więc chyba nic dziwnego.
Aha. A, to właśnie tym bardziej pani mówi na dwa kraje, tak?
No.
A jak pani podróżuje między Polską a Rosją teraz?
Teraz to niestety trudno, ale podróżuję.
Aha.
Eee, no, generalnie to przez Estonię.
A, przez Estonię i tam z Estonii...
Lecę,
A, do, najpierw do Estonii, a potem...
lecę do Estonii, a dalej już do granicy. I, no, jak wszyscy.
I w ten sposób. Aha.
Ktoś jedzie przez Gdańsk, dalej przez Kaliningrad. Tylko że ja w ostatnich latach trochę się boję latać rosyjskimi liniami lotniczymi, więc nie latam.
Aha. Rozumiem.
Yy, preferuję dłużej, ale, ale bezpiecznie.
Ale bezpiecznie i pewniej, solidniej, tak jak pani... No, ma ta, pani takie właśnie wymaganie. Rozumiem, że ma pani rodzinę i w Rosji, i w Polsce, tak?
Yy, no w Rosji już mało prawie, że tak to wszyscy...
Aha.
Ja przepraszam, to ja na mapę.
Tak, tak. Ja, może być pani pewna, ja tu mieszkam w Moskwie, więc możemy iść razem.
A, dobra, no to... Czyli Sadowe...
A, tylko czerwone światło. Bo idziemy do Białoruska, tak?
Sadowe to tam.
Na dworzec białoruski?
Nie, nie, ja z...
Do metra pani idzie.
Albo metro, al...
Tutaj jest y, stacja białoruska.
No w teorii to ja mogę do tej, do Sadowej tam na piechotę.
Bo pani z leningradzkiego e, dworca, czyli tam jest Komsomolska.
Z Leningradzkiego, tak.
Najlepiej jak pani, najlepiej jak pani pojedzie tutaj z e, białoruskiej brązowej, to ja pani pokażę.
Komsomolska. A, dobrze.
Met- metro to jeszcze dojadę.
E, czyli, czyli w, w Polsce ma pani więcej rodziny, więcej osób jakby tutaj.
Tak, tak, ja i męża, i córkę, i siostrę, i wnuki. A tutaj to już no prawie nie.
Aha, no tak, jak to, to tam się właśnie w życiu układa. Rozumiem, że w Moskwie też pani nie ma rodziny, ani też takich przyjaciół jakichś.
Nie, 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 nie. Nie, przyjaciół mam.
Aha.
No.
Ale nie skorzysta pani, żeby zostać dłużej.
A już byłam, bo ja wczoraj wieczorem przyjechałam.
A, czyli wszystko już pani jakby zdążyła.
Także już ogarnęłam przyjaciół.
<laughs>
Nawet córka, która przez ostatnie piętnaście lat mieszkała w Anglii, no to przyjechała do mnie teraz, czyli do Warszawy. No i ją zmusiłam, żeby poszła sobie, wzięłam, zaświ- wzięła zaświadczenia i także dzisiaj też idzie na głosowanie, ale tam w Warszawie.
Ale pani się upewni, zadzwoni, żeby <laughs> mieć pewność.
A jak? A jak? Wnuki mnie nie darują, jak nie zagłosuję.
Aha, świetnie.
Także zaraz zrobię im sprawozdanie, że byłam.
<laughs> Spotkałem panią właśnie pod ambasadą, bo wyszła pani z wyborów, jak rozumiem.
Dzień dobry! Mhm. Tak.
Czy może pani powiedzieć, jak często pani głosuje? Czy w ogóle mieszka pani w Moskwie?
E, tak, mieszkam w Moskwie od dziesięciu lat e, i głosuję po raz pierwszy.
Aha. Aha.
E, no.
Czyli miała pani niedaleko, tak? Bo spotkałem ostatnią panią, która przyjechała z Petersburga specjalnie na wybory.
Nie, tak, no, niedaleko mam.
Aha. E, a można zapytać, co pani, czym pani się zajmuje w Moskwie? Generalnie, tak na co dzień.
E, no, tak, e, uczę się. E,
Pani studiuje, tak?
tak, e, języka niemieckiego uczę się.
Aha. O, ciekawe.
Tak, e, i
To jest germanistyka, tak? Rozumiem.
tak, <laughs> nie wiem.
Aha. A dlaczego, a dlaczego akurat, bo to, yy, dlaczego nie rosyjski, nie filologia rosyjska, albo, bo to język niemiecki w Moskwie. Więc to też jest ciekawe, bo to pani wybrała może z powodu, nie wiem, rodziców, gdzieś pani ma tutaj rodzinę, albo...
Tak. E, potem chciałabym pojechać do Niemiec.
Aha. A wcześniej pani, pani się urodziła w Rosji, czy przyprowadziła?
E, urodziłam się w Moskwie, potem przeprowadziłam się do Polski, bo mój ojciec jest Polakiem, a mama Rosjanką.
Aha. Aha.
E, I no, teraz od dziesięciu lat mieszkam w Moskwie.
Aha, e, ciekawe. I jakby ja e, rozumiem, przez ten czas od dzieciństwa pani też po polsku mówiła z ojcem, tak?
Tak, tak.
E, jakby z tego powodu, ale to bardziej chyba nawet na co dzień pani rosyjskiego używa.
Tak, <laughs> oczywiście.
No.
E, gadam po polsku z moim chłopakiem i to chyba wszystko.
A, on jest Polakiem.
Tak.
I też rozumiem jest w Moskwie, tak?
Nie, w Warszawie.
A, czyli w Warszawie. W ten sposób. A często pani jeździ do Polski?
No, dość często, tak.
Przez co jakiś, co jakiś czas. A jak się pani żyje w Moskwie? E, tak na co dzień, nie wiem, planuje pani tutaj zostać? Czy pani powiedziała, żeby wyjechać, tak? Do Niemiec z kolei.
Tak, tak.
Aha.
E, do Niemiec albo do Polski, ale jeszcze nie wiem. Jeszcze chyba się nie zdecydowałam. E, no, Moskwa jest mega super. Bardzo mi się podoba. E, ludzie, miasto, bardzo piękne.
No, tak.
A, w ten sposób.
Bezpieczne.
Aha, więc pani tu jest dobrze, a pewnie wyjazd do Niemiec bardziej związany z językiem, tak? Z zainteresowaniami.
Tak. Tak.
A jak się pani rozpoczęły te zainteresowania właśnie niemieckim czy Niemcami? Jak to, z jakiej strony? Bo to zawsze jakoś się zaczyna.
O, nawet nie wiem, chyba... No, lubię słuchać muzykę niemiecką.
Aha, może w ten sposób.
No.
I to, to jest taka troszeczkę cięższa muzyka, jak widzę po pani stroju.
Tak.
Tak, <laughs> no rozumiem, to są takie właśnie zainteresowania.
<laughs>
Świetnie.
No.
E, idziemy teraz właśnie w stronę metra Barikadna Krasnopresnieńska, tak? Pani w tą stronę, w tą stronę jedzie. E, dziękuję pani bardzo za wywiad i wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Spotkałem właśnie trzecią osobę, która wyszła z wyborów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I czy może pan powiedzieć, czy często pan przychodzi tutaj na wybory i czy mieszka pan w Moskwie, może w innym miejscu?
E, Mieszkam w Rosji od dwa tysiące drugiego roku, w Moskwie od dwa tysiące dziesiątego.
Aha.
dziesiątego. E, I teraz oddałem głos, ale to tylko, ale to tylko pierwsze.
Pierwszy raz pan głosował? Czy wcześniej też?
Tak, wcześniej nie, nigdy nie brałem udziału w tych wyborach.
Aha.
Po prostu w Polsce, myślę, że w Polsce teraz bardzo, bardzo trudna sytuacja, bardzo trudny stan polityczny i myślę, że teraz mój głos jest, jest tak, bardzo potrzebny oddać głos.
Aha. Jest ważny, no. Aha. A, bo możliwe, że w innym wypadku pan by nie, nie brał udziału w wyborów, jakby nie tak ważna była sytuacja, powiedzmy polityczna.
Tak, tak, bo myślę, że teraz my, Polacy, wybieramy nie, nie tylko prezydenta naszego państwa, jeno naczelnika armii w,
A... Aha. Aha, no tak, ma takie, ma takie funkcje.
na przyszłości.
A mo może pan powiedzieć, bo wcześniej pan powiedział, że od dwa tysiące drugiego, wcześniej nie mieszkał pan w Rosji, gdzie pan mieszkał? W Polsce czy jeszcze w innym miejscu?
Zmieniałem bardzo dużo miast w Wołgogradzie oraz Staropolskim, w kraju staropolskim.
Aha. To przed Moskwą, tak? A przed Rosją, ponieważ pan powiedział, że od dwa tysiące drugiego.
Tak, w, w Kazachstanu.
A, i pan może się urodził w Kazachstanie?
Nie, urodziłem, nie, nie, nie.
Jeszcze nie.
Urodziłem na terenie Polski, w województwie śląskim.
Aha.
Po prostu kiedy byłem małym dzieckiem, moi rodzice B, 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 tak, byłem wywieziony na wschód, w Kazachstan i teraz moja familia.
Wyjechali, tak? Przeprowadzili się do... Też jest Polska, tak? W ten sposób, tak?
Tak.
A czy oboje pana rodzice y, są Polakami?
Nie, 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 to, nie, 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 tylko ojciec jest Polakiem, a matka pochodzi z Kazachstanu.
A, z Kazachstanu, tak? E, pewnie na co dzień pan używa języka rosyjskiego, tak? E, żyjąc tutaj.
Tak,
A po kazachsku pan też y, mówi albo rozumie?
trochę, bo w Kazachstanu też wszyscy, wszyscy ludzie w Kazachstanu tak używa rosyjsku i nie ma problemu, jeśli ktoś nie, nie zna język kazachski.
Trochę, tak? Po rosyjsku. Aha. A może pan powiedzieć, czym się pan zajmuje, albo jakie ma pan hobby, coś więcej o sobie?
Pracuję jako lekarz, bo ukończyłem Uniwersytet Medyczny w Moskwie, pierwszy moskiewski Uniwersytet Medyczny.
Lekarz, aha. Aha.
I teraz pracuję też w Moskwie, ale w Polsce mam nostryfikację dyplomu i tak, teoretycznie tak, mogę pracować w Polsce, ale bardzo trudna sytuacja w familii i nie mogę, nie mogę opuścić Rosję просто teraz.
A, okej. Mógłby pan pracować w Polsce? A, z powodów osobistych, tak?
Tak.
E, rozumiem. A e, tak jak pan zaczął od sytuacji politycznej, rozumiem, że pan śledzi, czyta e, sytuacja jakby polityczna, społeczna, pewnie pana interesuje w Polsce, jakby pan na ten temat dużo pewnie czyta, ogląda, tak?
Tak, tak. Po prostu cała sytuacja to dla mnie ważne, bo w przyszłości chcę przyjechać do Polski, wrócić do Polski i dla mnie to bardzo ważne, w jak, w jakoś państwo, jak, w jakie państwo będę, ja, ja, ja będę, ja, ja przyjedę.
Aha. Pod względem nie tylko... Aha. Czyli to nie tylko sytuacja tak powiedzmy taka abstrakcyjna, jak jest w Polsce, ale tak pod względem właśnie osobistym pan to, pan to po prostu rozważa, tak?
Tak, tak.
Aha. Pokażę wam jeszcze ambasadę polską z innej perspektywy, z drugiej strony. E, widzimy tutaj budynek e, główny, urzędowy oraz z tyłu budynek mieszkalny, ponieważ bardzo duży tutaj się znajduje taki wysokościowiec, na terenie właśnie niego mieszkają pracownicy ambasady. Stanowią oni zapewne także dużą grupę osób, które się zgłosiły na wybory. Na tym będę już kończył dzisiejszy materiał. Ciekaw bardzo jestem waszych komentarzy. Napiszcie, jeżeli macie jakieś spostrzeżenia. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia na przyszłym materiale. Na razie, cześć.